Jestem Brittany i mam 35 lat. Ludzie zawsze pytają mnie, jak trafiłam do branży restauracyjnej, jakby to był jakiś przypadek. Prawda jest taka, że od dziecka marzyłam o prowadzeniu restauracji. Podczas gdy inne dziewczynki bawiły się w dom, ja zakładałam udawane restauracje w mojej sypialni wraz z menu, które pisałam kredkami. Po ukończeniu college'u, gdzie studiowałam, aby zostać restauratorką, od razu wskoczyłam do branży. To było 13 lat temu i od tamtej pory nie oglądałem się za siebie. Cóż, w każdym razie nie do niedawna. 10 lat temu moi rodzice przyszli do mnie z czymś, co nazwali sytuacją rodzinną. Moja starsza siostra Rachel miała problemy finansowe. Miała przyzwoite mieszkanie, ale nie mogła sobie pozwolić na jego utrzymanie bez dochodów z wynajmu. Rzecz w tym, że nie chciała też go sprzedawać, bo wiedziała, że później będzie więcej warte. Brittany, kochanie. Musimy pomóc Rachel, powiedziała moja mama podczas jednego z naszych niedzielnych obiadów. Ona naprawdę teraz walczy. Mój tata przytaknął. Czynsz w tej okolicy wynosi około 1200 dolarów, ale gdybyś mogła zapłacić 1500 dolarów, to naprawdę pomogłoby jej stanąć na nogi. Pamiętam, że myślałem, że to dużo dodatkowych pieniędzy, ale Rachel była rodziną. Zawsze była złotym dzieckiem, osobą, która miała zaplanowane idealne życie. Jeśli ona będzie szczęśliwa, ja też będę, pomyślałam. Wprowadziłem się więc do mieszkania Rachel i zacząłem płacić 1500 dolarów miesięcznie. Miejsce było przyzwoite, ale wymagało pracy. Przez lata powoli przekształcałem je w coś pięknego. Odnowiłem całą przestrzeń, postawiłem na czysty skandynawski styl, który zawsze kochałem. Nowe meble, nowoczesne urządzenia, wszystko starannie dobrane i opłacone z moich własnych pieniędzy. Moi rodzice i Rachel czasami mnie odwiedzali i zawsze komplementowali mój gust. Brittany, masz takie oko do projektowania, mówiła moja mama, przesuwając dłonią po blacie kuchennym, który zainstalowałam. Rachel kiwała głową i uśmiechała się, zgadzając się, że miejsce wygląda niesamowicie. Ale na tym komplementy się kończyły. Nikt nigdy nie pytał o moją pracę, o to, jak wspinam się po szczeblach kariery w branży restauracyjnej. 5 lat po przeprowadzce awansowałam na zastępcę dyrektora całkiem dobrze prosperującej sieci restauracji. To była dla mnie wielka sprawa, ale kiedy próbowałam podzielić się nowinami, rozmowa zawsze się zmieniała. To miłe, kochanie, mówiła moja mama, po czym natychmiast dodawała, a tak przy okazji, twój ojciec potrzebuje pomocy przy spłacie samochodu w tym miesiącu. Zawsze się zgadzałam, wiedziałam, że nigdy więcej nie zobaczę tych pieniędzy, ale wmawiałam sobie, że w ten sposób pomagam rodzinie. Potrzebowali wsparcia.
A ja byłam w stanie im go udzielić. Mniej więcej po 5 latach sytuacja Rachel się zmieniła. Wyszła za mąż za Toma i mieli razem dziecko. Naprawdę się z tego cieszyłem. Ale potem poprosiła mnie, żebym przyszła na spotkanie rodzinne. Brittany, teraz, gdy mamy dziecko, nasze wydatki znacznie wzrosły, wyjaśniła, podskakując małej Emi na kolanie. Będziemy musieli zapłacić 2000 zamiast 15 setek. Poczułem, jak opada mi żołądek. $500 więcej co miesiąc to nie był żart, nawet z moim awansem. Ale patrząc na Rachel trzymającą swoje dziecko i Toma siedzącego tam z tym oczekiwanym wyrazem twarzy, nie mogłam zmusić się do odmowy. Okej, powiedziałem, mogę sprawić, że to zadziała. Nie wiedzieli, że oszczędzałam pieniądze przez prawie 10 lat. Nie były to tylko małe kwoty, miałem prawdziwy plan. Każdego miesiąca, po zapłaceniu zawyżonego czynszu i pomocy w różnych nagłych wypadkach, odkładałem wszystko, co mogłem. Na moje marzenie o otwarciu własnej restauracji. Tak wiele nauczyłem się pracując w sieci. Widziałem wszystkie błędy, które popełniali, wszystkie sposoby, w jakie zostawiali pieniądze na stole. Miałem opracowany kompletny biznesplan, aż do projektu menu i struktury personelu. Siedziałem na prawie 180 tysiącach dolarów, czekając tylko na odpowiedni moment, aby wykonać swój ruch. Wszystko zmieniło się, gdy nasz stary dyrektor, pan Peterson, postanowił przejść na emeryturę. Prowadził sieć restauracji przez 23 lata i szczerze mówiąc, był dla mnie jak mentor. Kiedy po raz pierwszy zacząłem pracę na stanowisku pracownika obsługi, dostrzegł we mnie coś i zachęcał do rozwoju. To ty zachęciłeś mnie do wzięcia udziału w kursach zarządzania i ostatecznie awansowałeś mnie na zastępcę dyrektora, pomyślałam. Brittany, masz instynkt do tego biznesu, mawiał, miej oczy szeroko otwarte i ucz się wszystkiego, co możesz. Więc kiedy ogłosił przejście na emeryturę, pomyślałam, że mam przyzwoitą szansę na przejęcie obowiązków. Byłem jego prawą ręką od lat, znałem każdy aspekt działalności i w zasadzie zajmowałem się codziennymi sprawami, podczas gdy on skupiał się na szerszej perspektywie. Ale wtedy zrzucił bombę. Jego córka Madison miała przejąć stery. Świeżo po studiach, w wieku 22 lat, z zerowym doświadczeniem w zarządzaniu restauracją. Poszła do Culinary Institute of America, wyjaśnił pracownikom podczas spotkania informacyjnego. Najlepsza w swojej klasie, błyskotliwy umysł dla biznesu. Jestem pewien, że przeniesie nas na wyższy poziom. Starałem się zachować otwarty umysł. Może naprawdę była tak dobra. Może jej wykształcenie przyniesie świeże pomysły, które uzupełnią moje doświadczenie. Chciałem z nią pracować, pokazać jej tajniki i pomóc jej odnieść sukces. Ten optymizm trwał dokładnie 3 dni. Madison wezwała mnie do swojego biura w pierwszy poniedziałek. Przemeblowała już to miejsce.
Pozbyła się starego drewnianego biurka ojca i zastąpiła je tym szklanym, które wyglądało, jakby należało do startupu technologicznego, a nie do siedziby sieci restauracji. Brittany, prawda? Powiedziała, nie odrywając wzroku od laptopa. Jakby nie spotkała mnie tuzin razy przez lata na imprezach firmowych i rodzinnych. Tak, zgadza się. Chciałam cię oficjalnie powitać i zobaczyć, jak mogę ci pomóc się zadomowić. W końcu spojrzała na mnie i nie spodobało mi się to, co zobaczyłem w jej oczach. Wyglądało to tak, jakby mnie oceniała, ale nie w dobry sposób. Sprawa wygląda tak, powiedziała, odchylając się na krześle. Przeglądałam strukturę personelu i myślę, że potrzebujemy pewnych zmian. Świeżej krwi. Ta branża szybko się rozwija i potrzebujemy ludzi, którzy za nią nadążą. Poczułem dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. O jakich zmianach myślisz? Bądźmy szczerzy, ile masz lat? 35. To coraz więcej jak na tę branżę. To czas młodych. Innowacyjnych. Planuję sprowadzić kilku moich kolegów z klasy, ludzi, którzy naprawdę rozumieją, dokąd zmierza branża. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Madison, pracuję w tej firmie od 13 lat. Znam każdego dostawcę, każdy system, każde wyzwanie, przed którym stoimy. Pomogłam zbudować to miejsce, którym jest dzisiaj. Machnęła lekceważąco ręką. To jest właśnie problem. Utknąłeś w starych sposobach myślenia. Musimy się przebić, wprowadzić innowacje. Skontaktowałam się już z moją przyjaciółką ze szkoły, Jesicą. Jest idealna na twoje stanowisko. Od tego momentu rozmowa poszła w dół. Próbowałem wyjaśnić wszystkie projekty, nad którymi pracowałem, relacje z dostawcami, które zbudowałem, programy szkoleniowe dla pracowników, które opracowałem. Nie była tym zainteresowana. Słuchaj, nie próbuję być złośliwa, powiedziała, choć jej ton sugerował co innego. Ale musisz zaakceptować, że czasy się zmieniły. To nie jest sprawa osobista, to tylko biznes. Opuściłem to spotkanie, czując się, jakbym dostał w bebechy. 13 lat mojego życia, a ona była gotowa rzucić to wszystko dla jakiegoś kolegi ze studiów, który nigdy nie pracował na prawdziwej zmianie w restauracji. Tego wieczoru zadzwoniłem do pana Petersona. Uznałem, że jeśli ktokolwiek może przemówić jej do rozsądku, to będzie to jej własny ojciec. Jim, musimy porozmawiać o Madison, powiedziałam, gdy tylko odebrał. Chce mnie zwolnić i zastąpić jedną ze swoich koleżanek ze studiów. Kimś bez doświadczenia w naszych konkretnych operacjach. Nastąpiła długa pauza. Jesteś tego pewna? Madison powiedziała mi, że jest podekscytowana pracą z obecnym zespołem. Mówię ci to, co powiedziała mi wprost. Powiedziała, że jestem za stara, że nadszedł czas na młodych ludzi i że już skontaktowała się z osobą, która mnie zastąpi. Kolejna pauza. Musisz zrozumieć.
Brittany. Madison ukończyła najbardziej prestiżowy program kulinarny w kraju. Przedstawiła mi ten niesamowity program rozwoju dla naszej sieci. Jej profesorowie mówią, że jest jedną z najbardziej obiecujących studentek, jakie kiedykolwiek mieli. Słyszałem dumę w jego głosie i zdałem sobie sprawę, że ta rozmowa nie pójdzie tak, jak się spodziewałem. Jim, edukacja jest świetna, ale ona nie ma praktycznego doświadczenia w prowadzeniu operacji takich jak nasza. Nie rozumie naszej bazy klientów, naszych łańcuchów dostaw, dynamiki naszego personelu. Jestem pewien, że szybko się nauczy. I być może świeże spojrzenie jest dokładnie tym, czego potrzebujemy. Więc nie masz nic przeciwko zwolnieniu mnie. Chwileczkę, tego nie powiedziałem. Pozwól mi z nią porozmawiać. Jestem pewien, że to tylko nieporozumienie. Prawdopodobnie chcę po prostu zrestrukturyzować pracę, niekoniecznie pozbywając się doświadczonych ludzi, takich jak ty. Rozłączyłem się, czując się nieco lepiej. Ale to uczucie nie trwało długo. 2 dni później Madison wezwała mnie z powrotem do swojego biura. Rozmawiałam z tatą o naszej rozmowie, powiedziała, tym razem nawet nie udając przyjaźni. On myśli, że może byłam trochę pochopna w mojej ocenie. Dobrze, cieszę się, że możemy to rozwiązać. Nie ekscytuj się zbytnio, daję ci 2 tygodnie na zakończenie bieżących projektów i przekazanie obowiązków. Potem możesz zacząć szukać nowej pracy. 2 tygodnie? Madison, to nie jest wystarczająco dużo czasu, aby właściwie przenieść 13 lat relacji i wiedzy. Jessica będzie musiała zacząć za 3 tygodnie, a ja chcę mieć dla niej czyste konto. Wpatrywałam się w nią przez chwilę, zdając sobie sprawę, że nie ma sensu się kłócić. Podjęła już decyzję, prawdopodobnie zanim jeszcze weszła do tego budynku. W porządku, powiedziałem, zrobię co w mojej mocy, aby udokumentować wszystko w ciągu 2 tygodni. Gdy wyszedłem z jej biura, poczułem dziwną mieszankę emocji. Część mnie była zdruzgotana. Ta praca była moim życiem przez 13 lat. Włożyłem w nią wszystko, nauczyłem się wszystkiego, co mogłem, zbudowałem relacje z ludźmi z całej branży. Ale inna część mnie poczuła coś, czego się nie spodziewałem. Ulgę. Po raz pierwszy od lat miałem być wolny i realizować własne marzenia, zamiast budować czyjeś imperium. Może to był właśnie ten bodziec, którego potrzebowałem. 2 tygodnie później po raz ostatni wyszedłem z tego biurowca jako pracownik. Madison sprawiła, że przejście było tak trudne, jak to tylko możliwe, kwestionując każdą procedurę, którą próbowałem udokumentować i odrzucając większość moich zaleceń. Patrzyłem, jak jej przyjaciółka Jessica Walton, jakby była właścicielką tego miejsca, przytakiwała wielkim planom Madison, podczas gdy najwyraźniej nie miała pojęcia, co to właściwie oznacza w praktyce. Przez 3 dni po tym wydarzeniu siedziałam w domu. Zamawiałem jedzenie na wynos.
Oglądałem Netflixa i pozwoliłem sobie przetworzyć to, co się stało. 13 lat mojej kariery przepadło, bo jakiś rozpieszczony dzieciak chciał pobawić się w restauracyjnego potentata ze swoimi kumplami ze studiów. Ale wiesz co? Te 3 dni nic nie robienia były niesamowite. Nie mogłem sobie przypomnieć, kiedy ostatni raz po prostu się zrelaksowałem, nie martwiąc się o raporty inwentaryzacyjne czy harmonogramy pracowników. Czwartego dnia zdecydowałem, że nadszedł czas, aby powiedzieć o tym mojej rodzinie. Sobotni obiad w domu moich rodziców był tradycją. Rachel zawsze przychodziła z Tomem i ich czteroletnią córką Emmą. Poczekałem, aż wszyscy usiądą, zanim poruszyłem ten temat. Więc mam pewne wieści. Zostałem zwolniony z pracy. Reakcja nie była taka, jakiej się spodziewałam. Zamiast troski lub współczucia, wszyscy po prostu przestali jeść i wpatrywali się we mnie. Cisza przeciągała się, aż stała się niewygodna. Jak to zwolniona? Zapytał w końcu mój tata. Jego głos był ostry. Nowa dyrektor zdecydowała, że chce zatrudnić swoich ludzi. Najwyraźniej jestem za stary i za bardzo utwierdzony w swoich przekonaniach. Więc jesteś bezrobotny, powiedziała mama, jakby potwierdzała coś strasznego. Czy to oznacza, że nie możesz nam już pomóc, przerwał tata. Mam na myśli wsparcie finansowe. Czułam się, jakbym została spoliczkowana. Byłam tutaj, zmagając się z największym niepowodzeniem w karierze w moim życiu, a ich pierwszym zmartwieniem było to, czy ich pociąg z pieniędzmi wyschnął. A co z czynszem, wtrąciła się Rachel. Mówisz, że nie możesz już płacić czynszu. Rachel, właśnie straciłem pracę, ja też potrzebuję trochę czasu. O nie, do diabła, powiedziała, a jej głos stał się głośniejszy. Nie prowadzę tu organizacji charytatywnej. Jeśli nie możesz płacić czynszu, musisz się wyprowadzić. Płacę ci 2000 dolarów miesięcznie za mieszkanie, które powinieneś wynajmować za 1200 rok dolarów. Przewróciła oczami. Dobra. 6000 miesięcznie. Bierzesz albo nie. Wpatrywałem się w nią. 6000. Rachel, próbujesz mnie zmusić do odejścia. Może, powiedziała, wzruszając ramionami. Nie stać nas na utrzymywanie bezrobotnych. Odwróciłem się do rodziców, czekając, aż coś powiedzą. Moja mama odezwała się pierwsza. Przykro mi, Brittany, ale Rachel ma rację. Nie jest zobowiązana do utrzymywania pasożyta. Pasożyt, moja własna matka nazwała mnie pasożytem. Rozumiem, powiedziałam cicho, wyjdę za tydzień.
3 dni, warknęła Rachel. Chcę, żebyś wyszła za 3 dni. Jeszcze raz rozejrzałem się po stole. Po tych wszystkich pieniądzach, które dawałam im przez lata, po tym całym dodatkowym czynszu, który płaciłam bez narzekania, byłam pasożytem. Za 3 dni, powiedziałam, wstając. Dzięki za kolację. Następne 2 dni spędziłem na pakowaniu wszystkiego, co kupiłem przez lata. Każdy mebel, każde urządzenie, każda dekoracja, która zmieniła to miejsce w piękny dom, wszystko to trafiło do magazynu, który wynająłem po drugiej stronie miasta. Rachel dzwoniła do mnie wielokrotnie podczas przeprowadzki, krzycząc, że kradnę jej meble. Za każdym razem spokojnie wyjaśniałem, że wszystko, co zabierałem, kupiłem za własne pieniądze. Kiedy skończyłem, mieszkanie wyglądało dokładnie tak, jak wtedy, gdy wprowadziłem się do niego 10 lat wcześniej. Gołe ściany, tania, a wszystko na podstawowym poziomie budowlanym. Tej nocy zameldowałem się w hotelu w centrum miasta. Następnego ranka zacząłem szukać mieszkania. Znalazłem ładne mieszkanie z jedną sypialnią w dobrej okolicy za 1400 dolarów miesięcznie, 600 dolarów mniej, niż płaciłem Rachel. Zablokowałem ich numery telefonów, wszystkich. Rachel, Tom, moi rodzice zniknęli. Kiedy podpisywałem umowę najmu, nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu. Po raz pierwszy od 10 lat płaciłem uczciwy czynsz rynkowy. Po raz pierwszy od 13 lat nie miałem szefa. I po raz pierwszy w moim dorosłym życiu miałem gonić za własnymi marzeniami. Dzień po przeprowadzce do nowego mieszkania zacząłem wdrażać swój projekt biznesowy. Planowałem to od prawie 10 lat, a teraz wreszcie miałem swobodę, aby to urzeczywistnić. Spędziłem tygodnie jeżdżąc po mieście w poszukiwaniu idealnej lokalizacji. W końcu znalazłem ją, opuszczoną przestrzeń w dzielnicy, która dopiero zaczynała stawać się modna. Czynsz był tani, ponieważ miejsce było w rozsypce, z uszkodzoną wodą i przestarzałą instalacją elektryczną, ale widziałem potencjał. Ruch pieszy był dobry, w pobliżu znajdował się parking, a lokal był blisko zarówno biur, jak i obszarów mieszkalnych. Wykupiłem lokal za bezcen i natychmiast rozpocząłem remont. Wiele prac wykonałem sam, aby zaoszczędzić pieniądze. Ale zatrudniłem profesjonalistów do instalacji elektrycznej i wodno-kanalizacyjnej. Podczas budowy byłem zajęty wszystkimi innymi aspektami zakładania firmy. Uzyskanie pozwoleń i licencji było koszmarem papierkowej roboty i inspekcji, ale znałem system od lat w branży. Zatrudniłem niewielki personel, kucharza, dwóch serwerów i kierowcę dostawczego. Ludzi, z którymi pracowałem wcześniej i którym mogłem zaufać. Zaciągnąłem również pożyczkę biznesową w banku. Dzięki moim oszczędnościom i doświadczeniu w branży zakwalifikowałem się na przyzwoite warunki. Nie była to ogromna kwota, ale w połączeniu z moimi własnymi pieniędzmi wystarczyła, aby wszystko odpowiednio skonfigurować. Kiedy zaprojektowałem menu, postawiłem na prostotę, ale wysoką jakość. Burgery, kanapki, sałatki, kilka dań z makaronu, komfortowe jedzenie w dobrym wydaniu.
I upewniłem się, że dostawa będzie dostępna od pierwszego dnia. Pamiętałem pandemię sprzed 3 lat i to, jak ważna stała się dostawa podczas lockdownów. To doświadczenie nauczyło całą branżę, że dostawa nie była już tylko miłą opcją, ale była niezbędna. Dzień otwarcia był jednocześnie przerażający i ekscytujący. Włożyłem w to miejsce wszystko, co miałem, moje pieniądze, mój czas, moje marzenia. Gdyby się nie udało, zaczynałbym od zera w wieku 35 lat. Ale nie zawiodłem. W rzeczywistości biznes był lepszy, niż śmiałem mieć nadzieję. System dostaw, który skonfigurowałem, działał idealnie, a ludzie w okolicy szybko odkryli, że oferujemy wysokiej jakości jedzenie z niezawodną obsługą. Waiters zaczął napływać. Ludzie utknęli w domu, byli zmęczeni gotowaniem i szukali dobrego jedzenia, które nie było fast foodem. Moje proste menu i niezawodna dostawa były dokładnie tym, czego ludzie potrzebowali. W ciągu 6 miesięcy osiągnąłem niewielki zysk. Nie ogromny, ale wystarczający, by zacząć spłacać kredyt biznesowy przed terminem. W 9. miesiącu moje zyski podwoiły się. Byłem niezwykle ostrożny z pieniędzmi, wkładając prawie wszystko z powrotem w biznes, lepszy sprzęt, marketing, budowanie rezerwy gotówkowej. Po raz pierwszy od lat czułem się naprawdę optymistycznie nastawiony do przyszłości. To nie było tylko przetrwanie, to był rozkwit. I robiłem to całkowicie na własnych warunkach, bez niczyjej pomocy czy ingerencji. Po roku prowadzenia restauracji czułem się całkiem dobrze. Biznes był stabilny, moje płatności kredytowe były możliwe do spłacenia, a nawet zacząłem myśleć o rozszerzeniu menu. Właśnie wtedy zadzwonił mój telefon z numerem, którego nie rozpoznałam. Cześć, Brittany, tu twoja matka. Prawie się rozłączyłam. Po miesiącach błogiej ciszy usłyszenie jej głosu było jak policzek w twarz. Skąd masz ten numer? Dostałam go od twojej dawnej współpracowniczki, Sary. Słuchaj, kochanie, słyszeliśmy od znajomych, że masz teraz własną restaurację. To wspaniale. Jesteśmy z ciebie dumni. Fałszywa słodycz w jej głosie sprawiła, że poczułam ciarki na skórze. Czego chcesz, mamo? Chcemy, żeby między nami było dobrze. Strasznie za tobą tęsknimy i myślimy, że może wcześniej byliśmy zbyt surowi. Rodzina powinna trzymać się razem. Roześmiałam się, naprawdę głośno. Nazwałeś mnie pasożytem i wyrzuciłeś z 3-dniowym wypowiedzeniem. Teraz chcesz wszystko naprawić. Byliśmy po prostu zestresowani pieniędzmi, kochanie. Wiesz, jak to jest. Ale mieliśmy czas do namysłu i zdajemy sobie sprawę, że popełniliśmy błąd. Niech zgadnę, dowiedziałeś się, że nie mieszkam gdzieś pod mostem, więc teraz chcesz wrócić. Słodki ton natychmiast zniknął. Nie wymądrzaj się, młoda Dejmą. Twoja siostra pozwoliła ci mieszkać w jej mieszkaniu przez lata. Przynajmniej teraz możesz nam pomóc. Pozwoliła? Płaciłam czynsz, właściwie to przepłacałam. Mąż Rachel, Tom, Został zwolniony w zeszłym miesiącu. Nowi najemcy płacą tylko 1500 euro, a Rachel z trudem wiąże koniec z końcem. Pomyśleliśmy, że może mógłbyś pomóc. To był prawdziwy powód tego telefonu. To brzmi jak ich problem, mamo. Jak możesz być takim egoistą? Jesteśmy rodziną. Wyjaśniłaś, że nie jestem rodziną, gdy potrzebujesz wsparcia. Jestem rodziną tylko wtedy, gdy potrzebujesz pieniędzy. Rozłączyłem się i natychmiast zablokowałem również ten numer. Ale na tym się nie skończyło. Następnego dnia dostałem SMS-a z nieznanego numeru. Była to Rachel, która nazwała mnie chciwą, mściwą i samolubną za odmowę pomocy. Mówiła o tym, jak porzucam rodzinę i jak zawsze byłam zazdrosna o jej sukces. Nie zawracałem sobie głowy odpowiadaniem, po prostu zablokowałem ten numer i wróciłem do pracy. Myślałem, że to koniec, myliłem się. Tydzień później byłem w trakcie lunchu, kiedy zobaczyłem ich przechodzących przez frontowe drzwi. Moi rodzice, Rachel, Tom i mała Emma. Rozejrzeli się, jakby byli właścicielami tego miejsca, po czym usiedli przy jednym z moich najlepszych stolików. Moja kelnerka, Jenny, podeszła do mnie, wyglądając na zdezorientowaną. Ten stolik mówi, że chcą rozmawiać z właścicielem. Zachowują się naprawdę dziwnie. Podeszłam do ich stolika, serce mi waliło. Czego chcecie? Chcemy zamówić jedzenie, powiedziała Rachel głośno, upewniając się, że inni klienci mogą ją usłyszeć. Ale nie mamy pieniędzy. Ponieważ jesteś rodziną, pomyśleliśmy, że nakarmisz nas za darmo. Inni klienci zaczęli się gapić. Czułam, jak moja twarz robi się gorąca z zażenowania i złości. To jest biznes, a nie organizacja charytatywna. Jeśli nie możesz zapłacić, musisz wyjść. Jesteśmy rodziną, powiedziała moja matka, równie głośno. Z pewnością możesz oszczędzić na posiłku dla własnej rodziny. Tom odchylił się do tyłu na krześle z tym samym zadowolonym z siebie wyrazem twarzy, który pamiętałam. Będziemy tu przychodzić codziennie. Dopóki nie zaczniesz nam pomagać. Niech to będzie regularne. Wtedy miałam już dość. Podszedłem do recepcji i podniosłem słuchawkę. Ochrona. Tu Brittany z Hometown Kitchen. Chcę, żebyście usunęli kilka osób, które próbują zdobyć darmowe jedzenie i zakłócają mój biznes. W ciągu 5 minut weszło dwóch ochroniarzy z centrum handlowego. Wskazałem na stół mojej rodziny. Ci ludzie odmawiają płacenia za jedzenie i przeszkadzają moim klientom. Chcę, aby zostali usunięci i otrzymali zakaz wstępu. Strażnicy podeszli do stolika. Ludzie, musicie iść z nami. To oburzające, wykrztusił mój ojciec. To nasza córka. To własność prywatna. Jeśli właściciel chce, abyście opuścili to miejsce, musicie je opuścić.
Rachel zaczęła robić scenę, podnosząc głos na temat tego, jaka jestem niewdzięczna, ale strażnicy nie mieli nic przeciwko temu. Eskortowali całą moją rodzinę, podczas gdy inni klienci przyglądali się temu w oszołomionej ciszy. Upewniłem się, że powiem strażnikom, aby dobrze się im przyjrzeli i nigdy nie wpuszczali ich z powrotem. Po ich wyjściu musiałem przeprosić innych klientów za zakłócenie porządku. Większość z nich była wyrozumiała, a kilku nawet zostawiło większe napiwki niż zwykle. To było 2 lata temu. Od tego czasu nie widziałem ani nie słyszałem od żadnego z nich, chociaż nadal od czasu do czasu wysyłają wiadomości z nowych numerów telefonów. Zawsze to samo, jak bardzo za mną tęsknią, jak powinniśmy się pogodzić, jak rodzina jest najważniejsza. Usuwam je bez czytania pierwszej linijki. Z drugiej strony, mój biznes absolutnie rozkwitł. W zeszłym miesiącu dostałem szansę, na którą czekałem. Sieć restauracji, w której pracowałem, zbankrutowała. Okazało się, że genialne zarządzanie i innowacyjne pomysły Madison wcale nie były takie genialne. Jej ojciec stracił wszystko. Kupiłem to miejsce za ułamek tego, co było warte zaledwie 2 lata temu. Budynek, sprzęt, nawet nazwę, choć natychmiast ją zmieniłem. Zatrzymałem pracowników, których znałem, tych, którzy byli tam za moich czasów i przetrwali rządy terroru Madison. Czułem się niesamowicie, wchodząc do tego budynku jako właściciel, a nie zastępca dyrektora, który został wyrzucony za bycie zbyt starym. Niektórzy pracownicy, którzy mnie pamiętali, nie mogli w to uwierzyć. Kilku nawet się rozpłakało, gdy powiedziałem im, że ich praca jest bezpieczna. Zarabiam teraz więcej pieniędzy, niż kiedykolwiek marzyłem, kiedy pracowałem dla kogoś innego. W końcu jestem gotowy, by kupić własne mieszkanie zamiast wynajmować. Koniec z wynajmującymi, koniec z zależnością od kogokolwiek w kwestii dachu nad głową. Czasami zastanawiam się, co by było, gdyby moja rodzina wspierała mnie, gdy straciłem pracę. Gdyby okazali choć odrobinę zrozumienia lub zachęty, zamiast od razu spisywać mnie na straty. Ale szczerze mówiąc, cieszę się, że sprawy potoczyły się tak, a nie inaczej. Wyrzucenie z pracy zmusiło mnie w końcu do realizowania własnych marzeń, zamiast spełniania marzeń innych ludzi. Bycie nazwanym pasożytem uświadomiło mi, że to ja przez lata wspierałem pasożytów. Moja rodzina myślała, że mnie karze, odcinając mnie. Zamiast tego uwolnili mnie. I nigdy nie byłem szczęśliwszy.